Siemaneczko wszystkim, witam serdecznie. Dzisiaj mam nadzieję, że dosyć krótko, bo chcę porozmawiać tylko o tym, co się dzieje na rynku, bo dostaję też troszeczkę pytań e, odnośnie całej sytuacji, co myślę, czy pociąg odjeżdża, czy już zaczyna się hossa e, i co się tutaj dzieje na rynku. Więc tutaj bym się skupił ogólnie, jeżeli chodzi o całą sytuację, to skupiłbym się tylko i wyłącznie na Etherze, bo w ostatni czwartek e, została przekazana informacja, że jeden po prostu z jakichś tam członków fundacji Tim Beiko przekazał informację, że wejście Ethereum dwa zero może nastąpić dziewiętnastego września, czyli po prostu przejście z tego Proof of Work na Proof of Stake e, dla bycia bardziej zieloną kryptowalutą, e, bardziej taką eko, w cudzysłowie, ja bym to tak powiedział. E, I zobaczcie, co po tej informacji się wydarzyło. Po tej informacji wydarzyło się to, że Ethereum bardzo mocno zyskało na wartości, tak? W ostatnie siedem dni zyskało czterdzieści cztery procent. To jest naprawdę dużo, gdzie Bitcoin w tym samym czasie zrobił tylko osiemnaście procent. I do jakiego wniosku ja dochodzę teraz, nie? Że to może być taki rajd na Etherze, nie? W ogóle dajcie mi też znać, jak dosłuchacie do końca te wideo, co myślicie o tym, o tym i czy macie jakieś po prostu inne spostrzeżenia, bo też chętnie sobie po prostu poczytam wasze opinie. Pamiętajcie też, że to nie są porady inwestycyjne. Ja tutaj nie wiem, co się wydarzy. Może być to tak, że będzie to jakiś rajd na Etherze, że może być to takie coś, że to jest fake out, że fake out, że to po prostu ludzie zaczną budować nadzieję przy tych wzrostach i za chwilę zostaną wytrzepani i nie będzie nic. Więc ja tego nie wiem, to są tylko moje przemyślenia, moje przypuszczenia. Po prostu je nagrywam, żebym też za jakiś czas po prostu mógł sprawdzić, czy się myliłem, czy nie, no bo wiadomo, że tutaj ludzi nieomylnych nie ma na tym rynku i też nie wolno słuchać każdego i sugerować się tym, jeżeli chodzi o podejmowanie własnych jakichś decyzji inwestycyjnych, tak? To wszystko trzeba po prostu robić indywidualnie, nie wolno się nikim sugerować, żeby też nikogo potem nie obwiniać, bo tak naprawdę to tylko wy swoim kapitałem zarządzacie i wy podejmujecie decyzje odnośnie własnych inwestycji. Dobra, więc przechodzimy teraz do, yy, skupmy się tutaj na tych pierwszych dwóch kryptowalutach, czyli na Bitcoinie i na Etherze. Sytuacja wydaje się idealna na to, żeby w tym momencie Ethereum yy, do tego września zrobiło flip z Bitcoinem, czyli po prostu zamieniło się tutaj miejscami, nie? Flipnęło się. Czyli po prostu, że market cap Ethereum przebije market cap Bitcoina. Dlaczego to jest ide- idealna sytuacja w moim mniemaniu, moim zdaniem? Ponieważ e, Bitcoin, jesteśmy w bear markecie, tak? Bitcoin bardzo dużo stracił na wartości, bardzo dużo stracił tej kapitalizacji, ludzie uciekli ze stratami, z zyskami, nieważne, ludzie uciekli, nie ma na tym rynku już takich poważnych graczy, znaczy poważnych, takich y, ludzi, którzy pompują pieniądze we wszystko, bo poważni gracze zostali i zostali hodlerzy.
Więc ten market cap po prostu jest dosyć niski w porównaniu do tego, jaki on był wcześniej, gdzieś tam w szczytach. I co więcej, i dlaczego to może tutaj takie coś się wydarzyć? Teraz społeczność Ethereum się umacnia, dużo ludzi zaczyna wierzyć bardziej w to Ethereum, więc potencjalnie widzi tutaj lepszą inwestycję, jeżeli chodzi o zwroty w dłuższym terminie czasu. Zobaczymy, jak to wyjdzie. I dlaczego ja bym się obawiał tego flipu, nie? No bo może być tak, że to będzie po prostu du- duży rajd na Etherze, ponieważ gdy, zobaczcie, ten market cap jest, no, nie jest aż taki duży, jest tylko tam, powiedzmy, ogólnie jest dwa razy mniejszy niż samego Bitcoina, troszeczkę więcej. I załóżmy, sytuacja będzie następowała taka, że ten market cap będzie się coraz bardziej zbliżał do tego, to zacznie się robić głośno, tak? Czyli coraz więcej ludzi będzie na Twitterach, na jakichś tam innych social mediach spamowało. Lecimy to the moon, Ether, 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 przebijamy Bitcoina i to już będzie takie, wiesz, będzie takie, będzie takie pisanie, takie pisanie takich rzeczy, że niszczymy tego Bitcoina, Bitcoin będzie drugi drugą kryptowalutą, ludzie zaczną w to wierzyć. Wiadomo, jak, jak po prostu mm, ludzie zaczynają myśleć, nie? E, jeżeli chodzi o takie inwestycje, nie? I ta sytuacja może nastąpić, nie? Bo w momencie, kiedy e, naprawdę będzie blisko, to zaczną o tym trąbić jeszcze zwykłe media, że Bitcoin już traci swoją pozycję, że to jednak nie jest ta kryptowaluta takie top jeden, że Ethereum zacznie go przebijać i wtedy ludzie, którzy siedzą przed telewizorami, wyszli z tego rynku, już nie chcą na niego wchodzić, usłyszą znowu o tym rynku, usłyszą teraz o Etherze i zaczną znowu ładować pieniądze, więc może być to taka hossa na Etherze, której się nikt nie spodziewał, że ona tak będzie wyglądała i to może być ten czas, w którym e, no Ethereum przeskoczy Bitcoina, nie? Jest to możliwe. Czy tak potem zostanie? Ciężko powiedzieć, nie? Ciężko powiedzieć, co się stanie e, po samym wejściu Ethereum dwa zero. Dużo, e, pamiętajcie, że dużo lock-upów się, dużo tych takich e, stakingów się zwolni, które tam były po prostu zalokowane do momentu wejścia Ethereum dwa zero, czyli po prostu mamy zablokowane swoje Ethery do momentu wejścia Ethereum dwa zero. Po wejściu Ethereum dwa zero te Ethery nasze zostaną odblokowane i teraz my będziemy w stanie zdecydować, co z nimi zrobić, tak? No tam jeszcze chyba miał być zablokowany jakoś, ale na niektórych platformach można było po prostu zablokować tylko do tego momentu wejścia, nie? No zobaczymy, jak to tam będzie wyglądało. Nieważne. Yy... I co wtedy, nie? Ja na przykład bym się obawiał, no bo ludzie wtedy przestaną wierzyć w tego Bitcoina, może, a może jeszcze bardziej społeczność się umocni i wtedy będą mówić, uzyskujemy pozycję, nie?
Ale dużo ludzi tylko i wyłącznie zagra pod to wydarzenie, tak jak zawsze to bywa, pod, pod duże wydarzenia na każdej kryptowalucie jakiejś tam, która gdzieś tam tutaj wcześniej e, sobie wzrastała, czy tam jakiś Cardano, czy coś, bardzo dużo ludzi, e, inwestorów takich, gra pod wydarzenie, czyli po prostu inwestuje przed wydarzeniem, jak już mniej więcej zna datę, czyli dlatego takie mamy wzrost tutaj teraz, dostali datę ludzie i pod tą datę ludzie będą grać i przed tym wydarzeniem ludzie będą się cashować. Bo załóżmy dla kogoś, kto zainwestuje tysiąc dolarów, kupi sobie załóżmy jednego, tam nie wiem, niecałego Ethera i Ether wzrasta na przykład, nie wiem, czterdzieści cztery procent, no to ktoś powie czterdzieści, czterysta, nie wiem, czterysta dolarów dla mnie to nie jest dużo zarobionych, nie? Ale jeżeli ktoś kupi na przykład, nie wiem, tysiąc Etherów, dziesięć tysięcy Etherów, rozumiecie? I na przykład zainwestuje milion, dwa miliony, pięć milionów, dziesięć milionów, albo tam więcej, załóżmy ktoś zainwestuje milion dolarów i jeżeli ktoś zarobi z tego miliona czterysta tysięcy, no to dla niego to będzie piękny zwrot, tak? I jemu nie będzie zależało, będzie mógł po prostu wyjść sobie z tego rynku, nie? Także jest sytuacja taka, w której moim zdaniem to może się wydarzyć, czyli do września jest możliwość taka, że Ethereum przeskoczy market capem Bitcoina. Co potem się wydarzy, nie wiadomo, może być rajd, a może być po prostu taki dump i po prostu wszystko wróci na swoje miejsce, tak jak jest teraz. Ja raczej bym się obawiał e, tego flipu, nie? No bo jeżeli Bitcoin by swoją pozycję stracił chociażby na chwilę, no to nie wiem, ciężko mi po prostu tutaj sobie wyobrazić jakąś sytuację nawet, nie? Co by się mogło wydarzyć? Możecie też napisać w komentarzu, jak macie ochotę, e, co myślicie, co mogłoby się wtedy wydarzyć, nie? Z samym Bitcoinem. Ja ogólnie Bitcoina postrzegam jako dobre aktywo. Wiadomo, Ethereum jest to software, tak? Jest to oprogramowanie, na którym można budować, robić różne rzeczy. Bitcoin jest to aktywo, e, nie wiem, cyfrowe złoto, aktywo spekulacyjne, na którym też tam można już tam jakoś boczkiem tutaj sobie budować różne rzeczy. O tym też możemy pogadać tam kiedy indziej, ale, no ale nie jest to stricte e, kryptowaluta stworzona po to, nie? To była kryptowaluta stworzona do płatności, e, też znajduje jakieś tam inne zastosowania, ale Ethereum było zbudowane po to, żeby na tym Ethereum budować, więc jest potencjalnie taka możliwość, że Ethereum sobie flipnie Bitcoina. Teraz to bynajmniej zobaczcie, to jest, nie wiem, Ethereum musiałby chodzić po ile, żeby go flipnąć? Tam po trzy i pół tysiąca dolarów. To jest do osiągnięcia, to już było. Ethereum już miał taką kapitalizację, więc czy taką kapitalizację może osiągnąć ponownie? Jak najbardziej. Tym bardziej teraz, kiedy społeczność będzie się umacniała, będzie, będą grać pod te wydarzenie ludzie i kiedy zacznie robić się naprawdę blisko tutaj, to będzie o tym głośno i to, co jeszcze spotęguje ten efekt inwestycji e, jakichś inwestorów, którzy uciekli z rynku i, i znowu wrócą, bo usłyszeli gdzieś tam w mediach właśnie, że rynek wraca do gry i wszystko odbija i oni mogą ponownie wrócić, będą chcieli się odegrać, jeżeli po prostu stracili, więc Jest to taka dziwna sytuacja, nie? Czy, czy to będzie po prostu taki fake call, że wszystko sobie po prostu teraz pójdzie do góry i zaraz dumpnie? Jest taka możliwość, dlaczego nie? Dużo ludzi też spekulowało, mówiło, o, że Bitcoin będzie chodził po dziesięć tysięcy dolarów. Eee, trzeba czekać, trzeba czekać, trzeba czekać, nie? Nie jest to, nie jest to powiedziane, że tak nie będzie, ale też nie jest powiedziane, że tak musi koniecznie się stać. Dlatego jeżeli chodzi o inwestowanie, już mówiłem wcześniej, że moim zdaniem w tamtym momencie, kiedy nawet teraz jeszcze dosyć jest, no wiadomo, jeżeli mówimy o Bitcoinie za sześćdziesiąt tysięcy dolarów, to dalej jesteśmy potencjalnie tam dwa i pół raza możemy jeszcze na tym zarobić, więc e, spoko, nie? Mówimy na przestrzeni na przykład, nie wiem, dwóch i pół roku, dwóch lat, nie? No. Sam Ether, no jest w stanie to zrobić. E, I tutaj tyle, nie? Tyle chciałem powiedzieć ogólnie, że, że jest taka możliwość, żeby brać to pod uwagę. E, nie wiem dokładnie, co mam o tym myśleć, jeżeli taka sytuacja by się zdarzyła. Mm. Mi się wydaje, że dużo inwestorów by wtedy troszeczkę się wystraszyło. Ja sam bym był wystraszony troszeczkę, można powiedzieć, bo w Etherze nie jestem jakoś mocno. Jestem dosyć dużo. Większość kapitału posiadam w Bitcoinie, drugi jest Ether oczywiście, więc też no nie byłbym, nie byłbym jakoś niezadowolony, bo też bym na tym zarobił. Ale, ale kurczę, no sam ten flip chociażby na chwilę byłby dla mnie czymś takim nowym na rynku, nie? Co wcześniej się nie wydarzyło. Jednak Bitcoin to jest Bitcoin. Jest to taki przewodziciel. Bitcoin prowadzi ten rynek. Co w momencie, kiedy Ether by był na pierwszym miejscu, to co by tym rynkiem sterowało? Czy Bitcoin dalej by mógł sterować rynkiem? Czyli po prostu kiedy Bitcoin rośnie, to wszystko inne rośnie, kiedy Bitcoin spada, to wszystko inne spada? Czy wtedy Ether by się stał taką kryptowalutą, że kiedy Ether, Ether po prostu by sterował całym rynkiem, że kiedy Ether idzie do góry, to wszystkie altcoiny też pną się do góry, a kiedy Ether spada, to wszystkie inne alty, o zobaczcie, Polygon ładnie też odbił, to wszystkie alty też sobie lecą gdzieś tam w dół, nie? Co by się wtedy, kto wtedy by sterował tym rynkiem, nie? Czy dalej byłby to Bitcoin, czy dalej byłby to Ether, czy po prostu rynek by się całkowicie jakoś odkleił, albo sam Ether by się odkleił od tego rynku, czyli Ether by sobie kreował własne jakieś tam trendy, a, a Bitcoin dalej by sterował resztą rynku, czy po prostu odwrotnie, czy Bitcoin by się od tego odkleił i Bitcoin po prostu już był niezależny od, no, od, od reszty rynku, czyli po prostu jak Bitcoin by sobie rósł, to inne kryptowaluty mogłyby spadać, bo Ether by kierował całą resztą rynku. Ciężko powiedzieć, co by się tutaj wydarzyło, nie? Ciężko to powiedzieć, no. Ja nie jestem w stanie sobie tego wyobrazić na tą chwilę. Może jakieś tam, nie wiem, gdzieś prześpię się z tym wszystkim i, i odnajdę jakieś tam drogi, możliwości, którymi mogłoby się to kierować.
Co teraz zrobić? Czy inwestować, czy nie inwestować, czy czekać na dalsze spadki? No tutaj ja muszę was z tym zostawić. Ja nie jestem osobą kompetentną na tyle, żeby wam o tym mówić, no bo nikt nie jest, tak? Nikt nie jest w stanie wam mówić o tym, coś, co się wydarzy na rynku, bo wiadomo, no, na Twitterach, na różnych innych mediach społecznościowych, tam na social mediach, yy, wiadomo, wszyscy wypisują swoje jakieś tam predykcje co do ceny Bitcoina, co do ceny Ethera, co do różnych cen kryptowalut, tylko tak naprawdę nikt nie wie, tak? Na sto takich tweetów, załóżmy, jeden będzie trafny i potem ten tweet będzie zescreenowany i będzie latał przez cały internet, że ten to jest najmądrzejszy, nie? A tamte tweety z poprzednich miesięcy, załóżmy, będą gdzieś zapomniane, nie? Tak samo jak jakieś analizy techniczne, to nikt nie ma wpływu, nikt tego nie przewiduje, tak? Widzicie, jedno wydarzenie, kilka słów tutaj, yy, mamy konkretną datę, no i zobaczcie, co się dzieje. Tego nikt nie przewidzi, tak? Tym bardziej, że Ethereum dwa zero było tyle razy odkładane, że no nikt nie przewidział, że będzie podana konkretna data, tak? Dokładnie, nie? Mniej więcej tutaj. Eee, no i widzimy, no, widzimy tego po prostu efekt, tak? Są wzrosty na rynku. Jakieś tam kryptowaluty tracą. Praktycznie wszystkie są na plusie. dziewięćdziesiąt dziewięć procent rynku jest na plusie. Eee, co też pokazuje nam, nie? Że niektóre osoby mówią, o nie inwestujcie w alty. Niektóre alty naprawdę, no to już nie będzie zależało od tego. Wiadomo, że alty też mogą tracić więcej, a potencjalnie też mogą dać więcej zarobić, nie? Ale, ale to też pokazuje nam, że czasami nawet te alty, jeżeli sobie kupujemy i jakoś tam je kolekcjonujemy, jeżeli są jakieś takie w miarę solidne i są w stanie przetrwać bessę, ee, wiadomo, że tam nie wybieramy jakichś projektów, tam nie wiem, top, wiadomo, że takie projekty tam, nie wiem, top dwieście, top trzysta, gdzie te market capy są poniżej stu milionów, no to, to są ryzykowne aktywa, nie? One potencjalnie mogą dać zarobić chore pieniądze, ale tak samo mogą spaść do zera i mogą dać nam e, zero, nie? Zero zarobku, tylko stratę i nic więcej. Także <clears throat> tutaj też to pokazuje, że czasami te alty są w stanie nam dać zarobić, niezależnie od tego, czy je akumulujemy teraz, czy później. E, tylko po prostu trzeba to robić mądrze, nie? Wiadomo, że no, inwestujemy tak, głównie my sobie inwestujemy, ja bynajmniej robię Bitcoin, Ether i resztę tam. Ja sobie alty też dokupuję, tak jak ludzie mówią niektórzy, nie dokupujcie teraz altów, potem przejdziecie sobie z Bitcoina do, do altów, no akurat ja z Bitcoina nie wychodzę nigdzie, bo Bitcoina inwestuję, więc ja sobie stosuję D C A na różnych kryptowalutach. Wiadomo, nie, nie poluję tam gdzieś na dole, tam jakieś takie niższe krypto, to naprawdę jakieś tam groszowe sprawy, ale to też ja tak jakoś nie, nie poluję na to, po prostu obserwuję, co się dzieje i jak odpowiedni moment uznam za wejście na ta, w taką kryptowalutę, że będę wiedział, że ta kryptowaluta przetrwała bessę, jest w stanie się odbić, to wtedy w nią będę wchodził. Najwyżej stracę potencjalnie tam, nie wiem, pięćdziesiąt, sześćdziesiąt, siedemdziesiąt procent startowych i wejdę po prostu w późniejszym etapie, ale będę bardziej pewny tego, że nie stracę, bo wiem, że już na tyle jest market, na tyle jest kapitału, że, że po prostu przetrwa ten bessę i zacznie z niej wychodzić, nie? Także tutaj też różne takie są możliwości, no ale Co musimy pamiętać? Pamiętajcie o tym, że coś tu się zmieniło w cenie przez te parę, przez te parę chwil. No troszeczkę, troszeczkę w dół. Także no jest szansa na to, że samo Ethereum flipnie Bitcoina. To się może wydarzyć. To się może wydarzyć, nie? Zobaczcie, tutaj gdzieś byliśmy poniżej tysiąca dolarów. Były takie momenty, chyba nawet tam gdzieś, ja pamiętam, były, nie wiem, czy to tu gdzieś, czy tu, nie, wcześniej. Były tutaj takie momenty, gdzieś tam przebijaliśmy dziewięćset coś było, tak, no. Także <clears throat> no jest taka możliwość, co to za sobą, jakie skutki za sobą to przyniesie. Zobaczcie, nie? Zobaczmy tutaj, my, gdzie jest market cap. Czyli market cap najwyższy był tam około sześciuset, nie? sześciuset miliardów. Dobrze mówię? No, także sześćset, czyli Bitcoin obecnie ma pięćset, więc jest to możliwe, nie? Że albo dogoni Bitcoina z kapitalizacją, ale go nie przebije, będzie bardzo blisko, tylko mi się wydaje, że jak będzie to bardzo blisko, to media zrobią resztę i pchną tą krypto na przebicie, nie? Bo ludzie zaczną wierzyć, powiedzą, lecimy z tym, przebijamy Bitcoina, zbuduje się społeczność wokół tego i ludzie będą inwestować, także ciężko powiedzieć, co się wydarzy, nie? Czy to się utrzyma? Czy się utrzymają te ceny i wzrosty przez jakiś czas? Ciężko powiedzieć. Ja, tak jak mówiłem, ja bardziej przewiduję okolice maja, yy, gdzieś tam może, no, okolice ogólnie połowy roku na, na, na wzrosty. No, czy tak będzie? Ja nie będę tutaj zmieniał zdania. Ja tak po prostu strzeliłem sobie na jakichś tam po prostu swoich wyliczeniach yy, i, i tak po prostu yy, sobie to wykreowałem. Jeżeli się pomylę, to się po prostu pomylę. Tutaj nikt nie może mi tego zarzucić, że o, pomyliłeś się. Nie, ludzie się mylą, no. Nieraz się pomyliłem w życiu i nieraz się pomylę jeszcze pewnie. Tylko ja po prostu nie muszę pajacować, że teraz powiem tak, za dwa miesiące zmienię zdanie i kurczę, za trzy miesiące znowu zmienię zdanie na jakieś inne, nie? Ja trzymam się swojego. Jak powiem, jak na pewno najwyżej na końcu powiem, no miałem, popełniłem błąd, nie wiedziałem, pomyliłem się, nie przewidziałem tego, nie przewidziałem tego, no i wszystkiego nie da się przewidzieć w życiu i tak to jest. Dużo ludzi, których pewnie oglądacie, tak nie powie, bo są osoby takie jak pan Cezar, które co dwadzieścia minut piszą jakieś różne rzeczy i tylko czekają na ten moment, w którym będą miały rację i potem będą to screenować i będą publikować. Zobaczcie, zobaczcie, mówiłem, mówiłem, kto miał rację? Wszyscy są głupi, ja miałem rację, nie? Pierdolenie takie. Także no. Jest taka możliwość, mi się wydaje, że jest to idealny moment, yy, bo jest bear market, yy, ludzie uciekli, yy, market capy spadły, więc to nie będzie niemożliwe do osiągnięcia. To nie będzie niemożliwe, nie?
No. Także dajcie znać, co wy myślicie, jak wy to odbieracie i co przewidujecie, jeżeli taka sytuacja by nastała, jeżeli to by miało miejsce, jeżeli ten flippening tutaj by się wydarzył, nie? Co, co wy myślicie o samym Bitcoinie, co by się wtedy wydarzyło? Kto by sterował rynkiem? Czy Ethereum po wejściu na ten e, Proof of Stake utrzyma swoją cenę, czy po prostu będzie ładna korekta i wtedy jeszcze będzie możliwość kupienia go taniej, nie? Bo ludzie po prostu sprzedadzą, nie? Pamiętajcie, że dużo ludzi na pewno zagra tylko i wyłącznie pod tą datę, nie? Tylko i wyłącznie pod nią. Czy ich zadowoli czterdzieści procent teraz, czy będą czekali na dalsze wzrosty? To się okaże. No. I z tym wam zostawiam, z tym wam zostawiam. To tak po prostu na szybko, taki random yy, nagranie. Też chcę sobie to po prostu upamiętnić, yy, żebym wiedział, jakie miałem w tym momencie myśli. To tak naszło mnie w tej chwili i pomyślałem, że nagram dla was właśnie takie też wideo i samemu dla siebie w ramach takiej, takiego pamiętnika to zrobię. <laughs> Żebym po prostu potem mógł sprawdzić, jakie myśli miałem w danym momencie. Bo to też fajnie potem mi obrazuje to, czy ja wyciągam też potem z tego wnioski, jak sobie śledzę te filmy do tyłu, to też sobie widzę jakieś tam, wyciągam sobie wnioski, nie? Że miałem takie myślenie, takie myślenie, takie myślenie i co się w moim myśleniu zmieniło, nie? To też takie fajne podsumowanie dla mnie bynajmniej robi. Dobra, i tak was z tym ze wszystkim zostawię, także jest dosyć późno. Ja uciekam jeszcze pod prysznic i spać. I tyle. I tyle. I mam nadzieję, że e, dacie mi znać w komentarzach, co wy myślicie, jakie macie odczucia odnośnie tego, nie? I wszystko. Dobra, kto obejrzy to wieczorem, to udanego wieczoru i dobranoc, a kto obejrzy rano, to miłego dnia życzę. Trzymajcie się, do usłyszenia, do zobaczenia niedługo. Cześć.